Piąta Gromda przed nami. E, to już właściwie marka sama w sobie, nie ma, nie ma czego udowadniać na rynku sportów walki.
No wiadomo, że tak, nie minęło jeszcze rok czasu, zrobiliśmy pięć gal. Jutro piąta, piąta gala, myślę, że, że emocje gwarantowane, wiadomo, robimy to, co kochają kibice, robimy to dla zawodników, bo, bo wiemy dobrze o tym, że, że jak zawodnicy idą marketingowo i promocyjnie po galach Gromdy, tutaj, tutaj ci zawodnicy przychodzą, żeby po prostu zaistnieć, pokazać się, a przede wszystkim zyskać medialnie, bo, bo, bo wiemy, że tak jak powiedziałeś, Gromda to już marka sama w sobie.
Najlepsza karta w historii organizacji?
No myślę, że tak, bo wiesz, no coś chcieliśmy kombinować ze względu na ten finał, no i myślę, że, że kombinowaliśmy, kombinowaliśmy, no i wykombinowaliśmy nieźle. Yy, Mam też nadzieję, że, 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 że zaraz siądę z chłopakami, bo, bo jeszcze nikomu tutaj nie mówiliśmy tego, ale też chyba zrobimy turniej do dziewięćdziesięciu kilogramów, bo powiem ci szczerze, że, że tych zgłoszeń jest bardzo dużo, a chcemy dać zawodnikom, yy, zawodnikom z niższych kategorii jakąś szansę, bo po prostu te naciski są takie duże i zgłoszeń jest tyle, że, że po prostu chyba, chyba to zrobimy i się ugniemy. No ale zobaczymy, to myślę, że, że w studiu na gali będziemy o tym mówić.
A jednak, bo jak pytałem o kategorie wagowe, to miała być ciężka, ale no nie ma tego złego, co, co by na dobre nie wyszło.
Nie, nie, wiesz co, może nie jednak. Kategorii wagowych nie, na, na Gromdzie, stricte Gromdzie nie będzie. Może będzie Gromda Ekstra, no nazwanie jeszcze nie wiemy jak, jak, jakie będzie, ale, ale coś tam myślimy, coś planujemy, żeby po prostu tym chłopakom dać szansę, dać szansę i żeby po prostu też zaistnieli, bo, bo jest ich, ich mnóstwo, a myślę, że też bitki by były takie naprawdę dobre.
Ale ci lżejsi zawodnicy udowadniają, że też potrafią tutaj e, powalczyć z większymi kilogramami i być zwycięzcami w tych walkach.
No właśnie tak, no właśnie tak, bo widzisz, dzisiaj, dzisiaj daliśmy, daliśmy szansę w ekstra fightach, czy Łazar ważył chyba bodajże około dziewięćdziesiąt kilo, Armen osiemdziesiąt sześć kilo, czy inni zawodnicy koło dziewięćdziesiąt, a widać po nich, że to że kawał chłopów i, i zobaczymy, jak się zaprezentują tutaj na jutrzejszym, na jutrzejszej gali i, i jutro w ringu i będziemy mieli takie, takie może trochę wizję taką większą tych zawodników to właśnie do dziewięćdziesięciu kilo.
Jutro mega mocny turniej, ale też mega mocne super fighty, który zapowiada się na papierze tak najciekawiej.
Powiem ci, że fajnie to się wszystko zestawiło, bo, bo tutaj w trailerach King Kong mówił, żeby nie trafił na małego, żeby trafił na dużego, no i wiadomo, że, że walczy z parobcem. Łazar myślę, że, że też z Armenem to taka walka, taka walka wyrównana, wyrównana jeśli chodzi, jeśli chodzi o, o kogo jeszcze? Niedźwiedź, Niedźwiedź walczy z Góralem. Myślałem, że, że zrobimy rewanż Łazara z Góralem, no ale no wyszło jak wyszło, karty pokazały tak, a nie inaczej. No i co tam jeszcze? No i Kubiszyn z Bykiem. Mam nadzieję, że, że Byku zaprezentuje się z dobrej strony, bo widzieliśmy różne echa po tej gali, po tej gali czwórce, że po prostu Byku się poddał, że, że tutaj dzisiaj w wywiadach mówił, że weźmie ten, córce obiecał, że po prostu wraca i nie będzie poobijany. Myślę, że jutro nie będzie kalkulował i, i weźmie, weźmie, da dobrą bitkę. No i zwycięży lepszy.
Jutro piątka przed nami, ale słyszałem też o ataku na rynek amerykański.
No tak, cały czas rozmawiamy i mamy dużo, dużo zapytań, dużo rozmów i, i z Ameryki, mamy z Wielkiej Brytanii, mamy z Malty, ale no zobaczymy, poczekajmy, zobaczymy, jak ta pandemia minie. Mam nadzieję, że, że uda coś się, coś się dograć. No tutaj musimy dobrze to porozważać, bo, bo jeśli chodzi o Amerykę, to, no to planujemy, planujemy już tak wstępnie, taki zarys jakiś tam jest, że po prostu sześciu najlepszych zawodników z Gromdy i sześciu najlepszych zawodników z Ameryki. No nie wiem, czy to będzie z Polonii amerykańskiej, czy po prostu czysto Amerykanie, no ale, ale zobaczymy. No tutaj jakieś rozmowy są. Myślę, że, że na razie nie, nie, nie wybiegajmy. Jest, jest przed nami, przed nami piątka. Mam nadzieję, że jutro kibice, kibice zobaczą to, co oczekują i będzie kolejny sukces i jutro będziemy mogli rozmawiać i się cieszyć, że po prostu piątka, piątka wyszła najlepiej z, jak, jak, z gali, ze wszystkich gal, jak, jakie zrobiliśmy do tej pory.
Właśnie pięć gal w rok, jeszcze tutaj mowa o ekstra, o jakichś dodatkowych, o Stanach Zjednoczonych, to zapchany kalendarz może być niedługo.
Kalendarz na pewno będzie zapchany, bo pięć gal to, to myślę, że no nie wiem, no w zależności, dużo i mało, bo wiadomo, że, że też robimy te gale, gale Tymexu bokserskie, robimy gale M B, w sumie, w sumie tych imprez w roku robimy około czternastu i jak jeszcze dojdzie, dojdzie jakaś gromda ekstra w niższej kategorii wagowej, dojdą jeszcze inne jakieś tam zobowiązania w sensie zagraniczne, no to nie wiem, no, no wiadomo, jest sztab ludzi, jest tutaj Paweł, Paweł na czele, de, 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 dyrektor, który dyryguje tym wszystkim. No, mam nadzieję, że, że wszystko wyjdzie po naszej myśli i będziemy się wspólnie cieszyć wspólnym sukcesem.
To jeszcze o tej walce, która miała się odbyć na jutrzejszej gali, ale się nie odbędzie. Wszystko wskazuje na to, że na szóstce na sto procent.
Wiesz co, no tutaj na, na razie nie mamy co mówić, no tej walki nie ma, są, są inne. Myślę, że udało się nam złożyć tą kartę naprawdę dobrze i myślę, że, że cieszmy się tym, co jest jutro, a co dalej będzie, no będziemy rozmawiać jutro po, po gali.
No jutro porozmawiamy na pewno, bo będzie się działo. E, nie padło ani razu, że nie ma miękkiej gry w tym wywiadzie.
No nie, no wiadomo, że na, na Gromdzie, jak na każdej Gromdzie nie ma miękkiej gry i tak samo na piątce nie będzie miękkiej gry i, i tego się trzymajmy. Wiadomo, że Gromda jest po to, żeby wzbudzać emocje, żeby ci zawodnicy wychodzili i się tak naprawdę kolokwialnie powiem napierdalali i, i tyle. I tego się trzymajmy. Zapraszam wszystkich jutro na, na Gromda T V. Wykupcie pay-per-view już dzisiaj, nie czekajcie, bo wiadomo, że jutro może być, być ciężko, bo, bo, bo wiadomo, że zainteresowanie jest bardzo duże.
Super, dzięki wielkie.
Gromda. Krwawy piątek już siódmego maja. Kup pay-per-view na gromda kropka T V.